Zgodnie z komunikatem ministra zdrowia od czwartku rozpoczną się szczepienia w grupie dzieci od 5 do 11 lat.
Szczepienia będą wykonywane preparatem firmy Pfizer w dawce 1/3 dawki dla dorosłych. Drugie szczepienie nastąpi po 21 dniach.
O kwalifikacji do szczepienia dzieci od 5 do 11 roku życia każdorazowo decyduje lekarz. W przypadku dzieci z ciężkimi zaburzeniami odporności podaje się dawkę dodatkową w odstępie co najmniej 28 dni po ukończeniu dwudawkowego schematu szczepienia.
W trakcie kwalifikacji i szczepienia z dzieckiem musi przebywać opiekun prawny lub upoważniona na piśmie osoba dorosła. Szczepienia wykonywane są od poniedziałku do piątku w godzinach popołudniowych. Rejestracja odbywa się telefonicznie od 10 do 14 pod numerem 536 328 727 lub w pokoju numer 1. Jak przyznaje rzecznik szpitala, zainteresowanie szczepieniem dzieci jest bardzo duże.
Po uruchomieniu rejestracji zainteresowanie szczepieniami w tej grupie przerosło nasze oczekiwania. W związku z przewidzianą kolejną dostawą szczepionek zaplanowaną na poniedziałek, rejestracji ponownie można dokonać od piątku.
Szczepić dzieci można również w specjalistycznej wojskowej przychodni lekarskiej przy ulicy Jedności Narodowej pod numerem telefonu 780 148 989. Warto dodać, że także znacznie wzrosło ogólne zainteresowanie szczepieniami przeciw COVID-19.